Chcesz schudnąć, ale jeśli tylko wchodzisz na dietę, to od razu czujesz głód. Próbowałaś już mnóstwo diet, ale cały czas odczuwasz ten głód i nie wiesz, jak sobie pomóc. Jeśli to jest o tobie, obejrzyj ten film do końca. Cześć, ja mam na imię Karolina, jestem dietetykiem i trenerem personalnym specjalizującym się w Hashimoto. Więcej moich treści znajdziesz na moim Instagramie, a w tym filmie przedstawię Ci jedenaście porad, jak radzić sobie z głodem na redukcji. Punkt numer jeden. Jedz więcej białka. W swojej praktyce cały czas widzę, że ludzie mają problem z jedzeniem wystarczającej ilości białka, szczególnie tyczy się to kobiet, a tymczasem białko jest makroskładnikiem, który odpowiada w największym stopniu za sytość, dlatego bardzo ważne jest spożywanie go w każdym posiłku i w odpowiedniej ilości w ciągu dnia. O jakiej ilości tutaj mówimy? Na redukcji zalecane jest od jeden przecinek osiem grama do dwóch gramów białka na każdy kilogram masy ciała, czyli jeśli ważysz sześćdziesiąt kilogramów, no to białka powinna spożywać w granicach około sto do stu dwudziestu gramów. No i musimy tutaj zadbać o to, żeby białko było właśnie obecne w każdym posiłku, żeby każdy posiłek był sycący. Często dostaję też pytania odnośnie tego, czy odżywka białkowa jest niezbędnym suplementem na redukcji. Moim zdaniem lepiej jest po prostu wykorzystać żywność konwencjonalną i korzystać z takich normalnych, że tak powiem, źródeł białka w pierwszej kolejności. Jeśli chodzi o moje podejście do suplementacji, no to właśnie najpierw wykorzystałabym źródła z żywności, a jeśli nie jesteśmy w stanie uzupełnić tego białka albo jakichś mikroskładników z diety, no to wtedy możemy wprowadzić właśnie suplementację. Również żywność konwencjonalna daje nam taką przewagę, że na przykład po twarogu jesteśmy bardziej nasyceni niż po takiej odżywce białkowej, bo porównując na przykład kanapkę z twarożkiem, to jest ona bardziej sycąca niż na przykład owsianka z dodatkiem odżywki białkowej. Także przede wszystkim wykorzystujemy konwencjonalną żywność, a suplementy no to jest już tylko taki dodatek opcjonalny. Tip numer dwa. Jedz więcej błonnika. Błonnik również odpowiada za odczucie sytości. Jak łatwo zwiększyć jego podaż? Najlepiej poprzez zamianę pieczywa pszennego na pełnoziarniste, makaronu z mąki białej również na pełnoziarnistą, białego ryżu na ryż brązowy. Również przez zwiększenie spożycia owoców i warzyw w ciągu dnia możemy dostarczyć ten błonnik. Jeśli chodzi o ilość błonnika, no to oscylujemy w granicy od trzydziestu do czterdziestu gramów błonnika dziennie. Im wyższa masa ciała i im więcej kalorii w diecie, tym powinniśmy więcej tego błonnika spożywać. Punkt numer trzy. Jedz więcej warzyw i owoców. Nie tylko pod kątem błonnika, ale również pod kątem tego, że są to produkty niskokaloryczne, szczególnie warzywa, i przez dodanie ich do posiłku możemy w łatwy sposób zwiększyć objętość posiłku nie zwiększając tym samym drastycznie kaloryczności posiłku. Taki posiłek będzie więc zajmował więcej miejsca w żołądku i będzie się dłużej trawił, co przyczyni się do dłuższego uczucia sytości. Punkt numer cztery. Dodanie tłuszczu do posiłku. Pamiętam, że kiedy odchudzałam się po raz pierwszy, kiedy byłam nastolatką, to panował taki mit, że tyjemy od tłuszczy i że tłuszcz z posiłku to jest to samo, co tkanka tłuszczowa w naszym ciele i że tłuszcz jako jedyny makroskładnik powoduje odkładanie się tłuszczu właśnie w naszym ciele. I do tej pory mam wrażenie, że dużo osób wystrzega się tego tłuszczu i się go boi, szczególnie na redukcji. I owszem, tłuszcz jako makroskładnik ma najwięcej kalorii w jednym gramie wśród wszystkich makroskładników, bo jest to dziewięć kalorii na jeden gram tłuszczu, podczas gdy węglowodany i białko mają po cztery kalorie na jeden gram, więc na pewno tego tłuszczu nie powinniśmy spożywać w jakiejś dużej ilości na redukcji, ale warto trzymać się przelicznika jeden gram na jeden kilogram masy ciała, czyli jeśli ważymy sześćdziesiąt kilogramów, no to sześćdziesiąt gramów tłuszczu powinniśmy spożywać. Możemy też korzystać z innego przelicznika, czyli trzydzieści do trzydziestu pięciu procent kaloryczności z diety. W przypadku mężczyzn może to być nawet dwadzieścia pięć procent. U kobiet ta podaż tłuszczy powinna być trochę na wyższym poziomie ze względu na to, że mają trochę wrażliwszy układ hormonalny i łatwiej jest go rozregulować, więc powinniśmy tutaj być ostrożniejsi. No i tłuszcz oprócz tego, że odpowiada za gospodarkę hormonalną, to jeszcze odpowiada za sytość, dlatego warto do każdego posiłku dodawać minimum dziesięć gramów tłuszczy. Może to być na przykład w formie oliwy z oliwek, jakichś orzechów, pestek, nasion, masła orzechowego. Punkt numer pięć. Pij więcej wody. Słabe nawodnienie przekłada się na częstsze uczucie głodu. Powinniśmy wypijać minimum trzydzieści mililitrów płynów na jeden kilogram masy ciała, czyli jeśli ważymy na przykład sześćdziesiąt kilogramów, to powinniśmy wypijać około jeden przecinek osiem litra minimum i tyczy się to ogólnie całego podażu płynów, czyli też jakiejś kawy, herbaty, soków, które akurat nie są polecane na redukcji, no ale mówię ogólnie o, o tym, co to są te płyny w ciągu dnia. Jakaś zupa, również owoce, które mają dużo wody i spośród tej całej podaży płynów większość powinna stanowić właśnie woda. Drugim przelicznikiem może być też jeden litr na tysiąc kilokalorii z diety, a także jeśli jemy dwa tysiące kalorii, no to pijemy około dwa litry płynów i to jest takie totalne minimum. Jeśli się więcej pocimy przez na przykład predyspozycje genetyczne, albo przez upały, albo przez to, że uprawiamy dużo sportu, to powinniśmy zwiększać tę ilość nawet o dodatkowy litr. No i warto tutaj też zaznaczyć, że nie powinniśmy wypijać naraz dużej ilości płynów, bo zaraz to wysikamy, więc nie może być takiej sytuacji, że przez pół dnia na przykład w ogóle nic nie pijemy, a przez kolejne pół wypijemy półtora litra, no bo po prostu nie jest to optymalne rozwiązanie i nadal nie będziemy dbać o to nawodnienie. Także powinniśmy pić stopniowo przez cały dzień po parę łyków wody i nie dopuszczać do tego, żebyśmy w ogóle odczuwali pragnienie, bo uczucie pragnienia jest już sygnałem od organizmu, że się po prostu odwadniamy. Jeśli nie masz problemów żołądkowo-jelitowych, to również dobrym rozwiązaniem jest picie do posiłku. Jeśli dobrze znosisz wodę gazowaną, no to również możesz ją pić do posiłku, bo zwiększa to ilość treści pokarmowej w żołądku, przez co albo zjemy mniej, albo zjemy tyle samo, ale za to dłużej będziemy najedzeni. Punkt szósty. Jedz mniej. Nie, rzadziej. Punkt szósty. Jedz rzadziej. I wiem, że to może na początku dziwnie zabrzmieć, no bo jeśli cały czas odczuwasz głód, no to tak na chłopski rozum powinniśmy zwiększyć ilość jedzenia, ilość posiłków w ciągu dnia, żeby tego głodu nie odczuwać, ale paradoksalnie ma to sens, bo jeśli jemy mniej posiłków, przykładowo jeśli jemy trzy posiłki dziennie, to są one bardziej objętościowe niż jeśli mielibyśmy jeść pięć posiłków. Więc ja akurat na redukcji bardziej zalecam jedzenie trzech posiłków niż pięć posiłków, bo jedząc pięć posiłków musimy tak rozdrabniać jakby ten posiłek, nie jest on tak satysfakcjonujący. Tych kalorii jest mało, bo wychodzi często trzysta czterysta kalorii w przypadku kobiet na posiłek, więc przez to, że ten posiłek nie jest taki satysfakcjonujący, to też możemy później myśleć często o jedzeniu i po prostu wywoływać swoimi myślami ten głód. Większe posiłki też dłużej zalegają w żołądku, więc wydłuża się czas trawienia i dłużej jesteś syta. Punkt numer siedem. Jedz regularnie. Jeśli masz regularne godziny spożywania posiłków, to głód będzie się pojawiał mniej więcej o tym samym czasie codziennie, bo organizm przyzwyczai się po prostu do tego, jak często spożywasz posiłek. Ustal więc mniej więcej, w jakich godzinach będziesz jeść posiłki i trzymaj się ich. Oczywiście nie musisz się trzymać co do minuty z zegarkiem w ręku, bo przesunięcie o jedną godzinę w tę czy w tę stronę nic nie zmieni, nie będzie to miało wpływu, a optymalną przerwą między posiłkami jest około trzy cztery godziny. Punkt numer osiem. Nie wykluczaj niczego z diety. Chodzi o to, żebyś nie jadła dziesięć produktów na krzyż, bo są one zdrowe, tylko żebyś ograniczyła niezdrowe produkty, ale żebyś ich sobie całkowicie nie zakazywała, bo często mylimy głód z apetytem i możemy myśleć, że jesteśmy głodni, ale tak naprawdę mamy apetyt na jakiś konkretny produkt. Różnica pomiędzy głodem a apetytem jest taka, że głód to potrzeba fizjologiczna, którą musimy zaspokoić jakimś, jakimkolwiek produktem, a jeśli chodzi o apetyt, to jest to potrzeba psychiczna na konkretny produkt, na przykład na pizzę albo na czekoladę. Także polecam ograniczenie produktów przetworzonych, ale dawanie sobie też możliwości spożywania ich raz na jakiś czas, no bo wiadomo, produkt zakazany smakuje najlepiej. <laughs> Punkt numer dziewięć. Wysypiaj się. Badania mówią, że niedobór snu zmniejsza poziom leptyny, czyli hormonu sytości, oraz zwiększa poziom greliny, czyli hormonu głodu. Powinniśmy spać minimum siedem osiem godzin na dobę w dobrych warunkach, czyli w Wietrzonym pomieszczeniu, w pomieszczeniu, w którym jest cicho i ciemno. I zaciemnienie powinno być takie, że jeśli wystawisz rękę przed siebie, to nie będziesz jej widzieć w pomieszczeniu. Także tak powinno być właśnie ciemno. Jeśli nie możesz sobie na to pozwolić, bo masz kiepskiej jakości rolety, albo jeśli jest u ciebie głośno, no to możesz skorzystać na przykład z opaski na oczy albo ze stoperów do uszu, żeby zwiększyć jakość snu. Punkt numer dziesięć. Uważne jedzenie, czyli powolne spożywanie posiłku, dokładne przeżuwanie, bez rozpraszaczy typu telewizor, komputer, telefon. To sprawi, że bardziej skupimy się na posiłku, będziemy obecni psychicznie jedząc ten posiłek, co przyczyni się na zwiększone uczucie sytości i większą satysfakcję z jedzenia. Punkt numer jedenaście. Zajmij się czymś. Często głód albo apetyt wynikają z tego, że po prostu się nudzimy. Jeśli masz jakieś ciekawe zajęcie, rozwijasz swoje hobby, uczysz się jakiejś nowej czynności, która cię pochłania, to po prostu nie myślisz o tym jedzeniu, więc jest to dobry sposób na to, żeby zjeść mniej kalorii i żeby znieść tę redukcję trochę lepiej. Także polecam na przykład zainteresować się czymś nowym, znaleźć sobie jakieś nowe hobby na to, żeby zapomnieć o tym głodzie i żeby mniej jeść. Tylko nie zapominaj o piciu wody. Także to było jedenaście porad, jak zmniejszyć głód na redukcji. A jeśli chcesz poznać podstawowe zasady skutecznego odchudzania, to koniecznie obejrzyj ten film jako następny.